No to idziemy na ogród. Na słuch mi najlepiej idzie, powiem wam.
No to tak rób właśnie, na słuch.
A powiedz mi, co się stanie, jak przegnę z mocą. Jak dam moc 180 na tą elektrodę z półtorej elektrody wypalonej. Jedziemy. Ponownie witamy. Mam jeszcze parę rzeczy do pospawania na ogrodzie i chciałem skorzystać z mojego urządzenia 3 w 1, bo to jest ponoć bardziej, to są prace przeznaczone bardziej pod elektrodę, natomiast Daniel przywiózł mi tutaj dla pokazania taką inną spawarkę, małą, elektrodową. Daniel, jakbyś powiedział coś więcej.
Słuchaj Marcin, jeżeli mamy gdzieś do przenoszenia, czasami urządzenie, które mieliśmy wcześniej, ma szpulę 5-kilową, samo w sobie waży tam około 20 kg, więc można zastosować coś mniejszego, poręczniejszego. Jeżeli są to też elementy dużo większej konstrukcji, grubszy metal, możemy użyć też spawania tym urządzeniem elektrodą, co nam też pozwoli łatwą wymianę też materiałów. Elektrodę montujemy w uchwycie i spawamy bez żadnego gazu osłonowego. Łatwa w przenoszeniu, to urządzenie waży kilka kilogramów, więc też jest poręczniejsze, nie?
Mhm. Czyli w wypadku takich prac ogrodowych, w większości wypadków taka elektroda by mi starczyła?
Jak najbardziej.
Na to różnych prac naprawczych nie potrzebuję mieć całego tego większego, no jednak też więcej funkcji, większa cena urządzenia, tak?
Mhm.
To jest wystarczające.
Tak, to jest wystarczające do takich zwykłych konstrukcji, jakichś tam kątowników, innych rzeczy.
Czy na przykład takich jak tutaj.
W zupełności też by to wystarczyło do pospawania.
Mhm.
Precyzyjniejsze spawania to już tamto, co wspominałeś. To do takich typowych, standardowych zastosowań w gospodarstwie przydomowym czy też ogrodniczym.
Okej. Czyli takie, gdzie liczy się wytrzymałość przede wszystkim, tak?
Dokładnie.
Okej. Dobra, to może zobaczmy, jak to wygląda w środku.
Jasne. Ok.
O, kabel jest niezły, nieźle gruby, czekaj, bo tutaj jakoś pchane. O.
Tak, tu jest uchwyt elektrody, uchwyt masowy, więc możemy sobie to jest do elektrody.
Ło. Okej. No, wygląda to całkiem solidnie.
I tutaj mamy samo urządzenie w sobie. Instrukcja w środku też jest.
Instrukcja obsługi. To nie będzie nam potrzebna dzisiaj, bo mamy ciebie.
Jasne.
W takim razie. Wciągniemy.
Kabel solidny, jak do takiej spawarki też wiadomo, to jest potrzebne 3 razy 2,5 mm kwadrat.
No, rzeczywiście. Czyli taki sam przedłużacz, jak rozmawialiśmy o tamtym urządzeniu.
Dokładnie, dokładnie jak w tamtym urządzeniu.
3 razy 2,5.
Przedłużacze też spokojnie do 25 metrów przedłużacz bez problemu tutaj może być stosowany.
Okay. Tu widzę, chyba jest tył, tak? Mamy włącznik.
Tak jest, a z przodu mamy prosty panel.
O!
Do wyboru, tak jak widzisz, też mamy opcję TIG. Jest to taki lift TIG, czyli spawanie stykowe TIGiem, ale w dzisiejszej akurat odsłonie będziemy używać MMA, jest przełączone MMA. Prosta regulacja prądu od minimum 10 A do maksimum aż do 200. Więc w tym przypadku na wyświetlaczu nam się pojawia tutaj wartość prądu, jak podłączymy ją do sieci.
Te urządzenie ma jeszcze takie funkcje jak anti-stick i arc force. Anti-stick to jest taka sytuacja, że jak masz elektrodę i ona nieraz przywrze do materiału, to ona automatycznie obniża wartość prądu, że możesz tą elektrodę oderwać. W starych spawarkach było tak, że ona ci się przykleiła, zagrzała i totalnie nie było, trzeba było wymienić elektrodę.
Okej.
Tutaj urządzenie samo wykrywa, że jest za duży prąd, zmniejsza go i możesz tą elektrodę sobie odciągnąć. Nie, także dodatkowo jest na wyposażeniu pasek do łatwego przenoszenia, ale rączka w zupełności do takich krótszych przenoszeń też wystarczy.
Mhm.
Nie?
Jasne.
Ten pasek też się w miarę łatwo zakłada.
Tak. Dobra. Fajnie, wygląda to fajnie, spróbujemy, jak to działa.
Jak najbardziej jesteśmy gotowi.
Ok, czyli mamy elektrody, tak, zamiast drutu do spawania i teraz jak to dobrać, które są najlepsze takiego materiału, powiedz mi, Daniel.
Jeżeli spawasz stal zwykłą, taką jak spawaliśmy poprzednio, czyli kątowniki, czarna stal, to dobrze jest używać elektrodę rutylową, ponieważ jest to elektroda, którą najprościej się spawa.
Mhm.
Ona bardzo prosto zajarza łuk, prowadzi się ją też, spoina jest stabilna i potem też ten żużel bardzo łatwo odchodzi.
Ok.
Jeżeli masz stale takie, powiedzmy, wysokostopowe, tudzież jakieś też i nierdzewne, są też elektrody zasadowe, z tym, że je się dużo trudniej spawa i też, no wiadomo, parametry trzeba ustawić wyższe.
Ale do mojego użytku to będą raczej
W zupełności rutylowa, najbardziej popularna elektroda dostępna w każdym sklepie marketowym, którą możesz tutaj zastosować. Też elektrody są dedykowane odnośnie średnicy. Tutaj mamy 2,5 mm średnicy. Mamy też dwójki 3,2, 4,0 i używamy to.
dużo szersze niż druty, nie?
Tak, one są dużo szersze. To znaczy też, że to jest inny troszeczkę proces też upalania się. Otulinę mamy na zewnątrz. W tamtym drucie samoosłonowym mieliśmy wewnątrz drutu, tu mamy na zewnątrz.
Mhm.
I tutaj odnośnie parametrów też elektrodą dwójką możemy spawać między 50 a 70 amperów. Tutaj już przy grubszych materiałach, które chcemy łączyć, nawet i 3-4 mm lub wyżej, możemy używać elektrody 4 mm i wtedy te parametry na urządzeniu ustawiamy w granicach od 120 do 180, czasami nawet 200 amperów, w zależności czy to jest elektroda rutylowa czy zasadowa.
Mhm. Czyli im grubsza średnica, tym większa moc.
Tak, dokładnie. I możesz łączyć grubsze metale.
Ok.
Nie?
A powiedz mi, co się stanie, jak przegnę z mocą? Jak dam moc 180 na tą elektrodę 0, co się wtedy stanie?
Po pierwsze, elektroda będzie ci się bardzo szybko upalać. Nie wiem, czy nawet zdążysz ją tutaj zaspawać. Nawet jak zdążysz, to w przypadku jak dobierzesz sobie tą elektrodę do spawania grubości blachy 1,5-2 mm, do czego jest dedykowana, ustawisz dużo wyższe parametry, przepalisz sobie ten materiał.
Mhm.
Będzie po prostu, zrobisz dziurę.
Dziurę zrobię. Ok.
Dokładnie.
Ok. A co w drugą stronę jak zrobimy? Jak będzie za mało prądu?
Jeżeli za mały prądu, to Ta spoina nie będzie wystarczająco mocna, żeby połączyć te dwa metale. Pospawasz, będziesz widział, że coś tam jest, jakiś spaw położony, ale przeginając to łatwo, to łączenie możesz tutaj mechanicznie nawet nie będzie to połączone. Nie?
Mhm. Okej, czyli tutaj trzeba bardzo się tego mocno trzymać. I mówiłeś, że do grubości materiału dobiera się elektrody, czyli w zależności od tego, jak grubo masz stal, taką wybierasz elektrodę, tak?
Dokładnie, dokładnie tutaj.
Okej, gdzie tutaj mamy to jeszcze wypisane? Tutaj mamy, tak?
Tutaj masz amperaże, ale też w instrukcji masz opisane konkretnie, że masz ten.
A do której blachy jaką elektrodę?
Tak, dokładnie.
Okej, dobra. I tutaj nie wyciągamy tej elektrody na szpulę, tylko to jest bodajże, tak? Uchwyt elektrodowy.
Tak, tak, ten uchwyt, zaraz Ci pokażę, bardzo prosto się tutaj montuje w tym, w zależności od tego, jak chcesz też używać, masz tu różne możliwości zamocowania elektrody. W taki sposób, różny kąt prosty, kąt w ten sposób, możesz również używać tak podłączony.
A, różne kąty, okej. A, okej.
Przeważnie tak się ustawia, lub też jak ktoś ma, to zależy od specyfiki też prowadzenia ręki.
To jest standardowe, okej. Mhm.
Jednemu jest łatwiej tak, drugiemu łatwiej jest prowadzić to w takim ustawieniu.
Okej.
Nie?
Okej. To powiedz mi jeszcze tak, do czego byś polecał ten drut, a do samosłonowe, do czego elektrodę, bo no tak na mój chłopski rozum to drut do czegoś cieńszego, tak? Do cieńszych blach i ładniejszych.
Tak, drut ma tam parametry, możemy zejść naprawdę dużo niżej i to łączenie elementów może być nawet i takie punktowe, dużo cieńszych blach.
Okej.
Dla elektrodą nie pospawasz blachy powiedzmy 1 mm lub niższej przy tych akurat urządzeniach. Są możliwości spawania cieńszej, ale z reguły drutami spawamy cieńsze materiały, a elektrody to już do takich powiedzmy kątowników 2-2,5 mm grubości w górę.
Okej.
Nie?
Czyli elektrody, prace naprawcze, na przykład taczka, czy na przykład ten walec do trawy, który mamy dzisiaj, podziałać z kątownikiem.
No dokładnie, dokładnie.
Okej.
Mhm.
Istotnym plusem jest też to, że możemy tutaj spawać bez problemu na zewnątrz chyba, Daniel, tak? Bo nie ma żadnych gazów zewnętrznych, tak? Niczym się nie martwimy.
Jak najbardziej. Możemy ją
Wszędzie możemy sobie wnieść. No leciutkie rzeczywiście.
dosyć lekkie, poręczne.
Fajnie, super. Parametry będą prostsze, widzę, niż w tamtej maszynie, więc myślę, że pójdzie nam łatwiej.
Tak,
Zobaczymy jak dalej.
jak najbardziej.
Okej, no to idziemy na ogród. Okej, mamy tutaj do pospawania półki obciążeniowe do naszego wału do trawy, do ugniatania trawy. Dzięki temu on będzie cięższy i będzie nam łatwiej ugniatać. Daniel, jak tutaj to wpinamy tym razem?
Stosujemy elektrodę rutylową, która ma DC-, czyli elektroda, uchwyt elektrody musi być podłączony do minusa.
Mhm. DC minus, ok. Mhm. Ok, czyli jak jest, czyli do góry.
Mamy minus na górze, no to do góry.
Tak, mamy więc na górze. Okay.
Dokładnie. A uchwyt masowy, który musisz zamknąć obwód, podłączamy do plusa.
No to już nie ma wyjścia. Tak. Czy zawsze tak elektrody... Nie, zależy od polaryzacji, tak?
Zależy od typu elektrody. Ta elektroda rutylowa przy spawaniu DC, które mamy w tym urządzeniu, podłączenie stosujemy tak jak Ci pokazałem.
Ok. Tutaj możemy zapiąć, tak?
Możesz zapiąć tam.
Bo tu wszystko jest połączone ze sobą, więc będzie łapać.
Tak, jest to metal połączony, załapie łuk.
Ok, dobra.
Teraz tak, proszę zamontuj sobie elektrodę.
Mhm.
Według,
Uważać tutaj, żeby tego nie dotykać, nie obtuszczać, czy to nie ma znaczenia?
wiesz co, no raczej to tego nie obsłuży, ale no, elektrownia powinna być też wilgotna, więc trzymamy ją zawsze w suchym miejscu.
Mhm. Tak, gdzieś na środku, tak?
Chwyć sobie tak, tak jest ok, jak najbardziej.
Tak jest. No to co? Włączam urządzenie.
Włączam urządzenie. Tutaj jak masz elektrodę, no to musisz mieć przełączone na MMA.
Mhm. No tak, jasne.
I wtedy odpowiednia wartość przy 2,5 elektrodzie, którą stosujemy w tej chwili, stosujemy ustawienie prądu między 60 a 90 amperów. Ustawmy sobie 70.
Okej.
O, powiedzmy, jest 70. To jest ten.
Okej. I jeżeli będzie mi przepalać, to mam zmniejszyć, a jeżeli będzie mi kleić, to mam troszeczkę zwiększyć, ale w tym zakresie 60-90 dedykowanym do danej elektrody.
Dokładnie. 90 dokładnie.
Dobrze rozumiem?
Dokładnie tak.
Okej, dobra. I teraz powiedz mi jeszcze, żeby <laughs> zakończyć teorię, jak prowadzić, bo z tego co rozumiem, tutaj ciągniemy w tym wypadku, tak?
Tak. Wtedy uchwyt musimy trzymać w ten sposób.
Nie pchamy.
Do materiału spawanego po prostu go ciągniemy.
Okej. I musimy pamiętać o tym, że elektroda się skraca. Tak? To jest najtrudniejsze ponoć, tak?
Tak jest, więc prowadzenie jego jest trudniejsze niż przy standardowym uchwycie z drutem, który wychodzi z uchwytu.
Okej. Czyli ciągnę i dopycham jednocześnie.
Regulujesz dokładnie wysokość.
O Boże, dobra. Okej. Czyli ciągnę i dopycham jednocześnie, okej. Dobra, no to chyba będziemy powoli za chwilę próbować, nie? I ocenimy próbę.
Jasne?
Okej, czyli pocieram i jadę, tak?
Tak jest.
Dobra, jesteśmy po krótkich próbach. Półtorej elektrody wypalonej. Jedziemy. Troszkę podpaliłem, troszkę wypaliłem, ale będzie się trzymać. Okej. Opukajmy. Daniel, co sądzisz? Będzie się trzymać, jak zapniemy z drugiej strony?
Jest w zupełności.
Super. Dobra.
Super.
To teraz robimy z tamtej.
Ok. Jak wystygło, stłuczmy otulinę.
Wygląda na to, że chyba będzie dobrze na tą stronę.
Jak to wygląda dla Ciebie?
W zupełności konstrukcyjnie na tą potrzebę wystarczy.
No to jeszcze zróbmy drugą stronę.
Tak Marcin, tak patrzę na tą spoinę. Jak będziemy spawać z drugiej strony, to staraj się w miarę stabilnie trzymać też tą elektrodę, bo wiem, że to nie jest łatwe, ale też patrzę na amperaż jest dobrze ustawiony, bo ładnie jest przetop jednego materiału i do drugiego, więc to bym zostawił.
Okej, super.
Głównie jest to chyba sposób zajarzenia i prowadzenia uchwytu i wtedy spoina będzie perfekcyjna.
Okej. Czyli prowadzić wolniej troszkę, czy i stabilniej, żeby ręka się nie trzęsła.
Z tej strony, znaczy wolniej i stabilniej, żebyś, no to jest do wyćwiczenia, ale jest całkiem dobre parametry, nie trzeba nic zmieniać.
Okej. Tak, to... Dobra.
No perfekcyjnie. Szło całkiem ładnie.
Dobra, robię drugą z rozpędu.
Tarczy.
Okej. I teraz je porównajmy.
I
Wydaje mi się, że pierwsza była lepsza. Tutaj z tej strony się gorzej robi, też gorzej widać.
uwaga, poczekaj chwilkę.
Nie?
Zobacz, jak łatwo odeszła spoina, znaczy ta otulina, że stuknięcie parę razy przy równomiernym położeniu, bardzo ładnie to wyszło wszystko.
Mhm.
Tu też bardzo łatwo odchodzi. Tu na środku można by poprawić, ale całkiem też dobrze widać przetop wyszedł i tutaj.
Ale wydaje mi się, że trzyma wystarczająco.
No i kładziemy tutaj nasz obciążnik.
No i kładziemy, sprawdzamy.
Czy to nam wydoliło? Słuchaj, trzymać się trzyma, utrzymuje, widzę ten ciężar.
I to spory ciężar, bo ja go nie mogę utrzymać.
Całkiem dobrze.
Idzie?
Spełnia swoją funkcję.
Idzie. Zadanie jest wykonane. Dzięki, Daniel, za pomoc. Jakbym miał podsumować te dwie metody, to powiedziałbym, że rzeczywiście łatwiej i szybciej zacząć spawarką elektrodową.
Nie ma sprawy.
No natomiast nie zrobi się tego tak ładnie, nie wiem, czy się ze mną zgodzić, jak drutem, tak? Drut jest precyzyjniejszy, to wszystko wygląda po prostu estetyczniej. Jeżeli tej estetyki tak bardzo nie potrzebujemy, no to gdzieś tam ta elektroda działa, natomiast jeżeli szukamy trochę wyzwań, żeby się rozwijać i poznawać nowe rzeczy, to zdecydowanie ja zamierzam przynajmniej kształcić się dalej w spawaniu drutem.
Super i to mi się podoba. Marcin, wyzwanie podjąłeś, nowe Umiejętności nabyłeś. Spawanie elektrodem, które nie jest takie proste, wyszło Ci całkiem ładnie, szczególnie te ostatnie spoiny, no jestem z Ciebie dumny. Ustawienia elektrodowe, jak wiesz, tu są prostsze, ale też no, wyzwania warto podejmować, tak jak mówiłeś. Spawanie migiem jest też tutaj bardziej estetyczne. Przy różnych takich potrzebach, które będziesz miał do spawania, można wykorzystać miga. Do takich prostych konstrukcji jak ta, widzisz, elektroda zdała swój egzamin.
Super, bardzo dziękuję za próby.
Dzięki wielkie, jestem z Ciebie dumny.
<laughs> Dzięki.